Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców. Jak wiecie, nie nagrywam takich filmów co miesiąc, więc jak już jestem z takim filmem, to oznacza, że będą perełki nad perełkami. Dawno już temu zrezygnowałam z nagrywania takich filmów co miesiąc, bo jednak to jest trochę krótki czas, żeby zdecydować, czy coś będzie faktycznie ulubieńcem, czy nie, a po dłuższym już stosowaniu mogę Wam zdecydowanie to powiedzieć, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania dalej. Mam zdecydowanie mniej produktów z pielęgnacji, więc może najpierw zaczniemy od tego i jeden produkt do pielęgnacji włosów. Słuchajcie, przez długi czas używałam tego olejku do końcówek z Isany, tego fioletowego, to, który jest polecany przez każdego. I ja tych włosów mam sporo, ale one są dosyć cienkie i czasami wydawało mi się, że ten olejek jednak trochę mi te włosy obciąża, a chcę zawsze używać olejków po myciu, żeby jednak te końcówki zabezpieczać. I wróciłam sobie jakiś czas temu do tego olejku z Welli, to jest Wella Deluxe Light Oil, bo jeszcze jest y, taki Rich Oil i Light. I ja właśnie mam ten light, to jest niby do włosów normalnych i to jest właśnie olejek, którego używam zawsze na końcówki. Jak widzicie, też już sporo go zużyłam. Ja miałam z Wellą współpracę między innymi przy tym produkcie albo rok temu, albo dwa lata temu. Tak mi się wydaje. No i właśnie wtedy go używałam, później przestałam, praktycznie zużyłam całe opakowanie i wróciłam właśnie z powrotem. No i to jest właśnie, tak jak sama nazwa mówi, naprawdę lekki olejek, który bardzo dobrze zabezpiecza końcówki, który świetnie się do tego sprawdza, więc nie przedłużając, jest to naprawdę świetny olejek, jeżeli macie bardziej takie cienkie włosy i wydaje Wam się, że każdy olejek na końcówki, czy tam serum silikonowe jest zbyt mocno obciążające, to spróbujcie tego. Jeżeli macie jeszcze jakiś inny taki mega lekki olejek do polecenia na końcówki, to dajcie znać, no bo niestety ta Isana mi się tak nie do końca sprawdziła. Był moment, że byłam z niej zadowolona, ale potem po prostu jak zaczęłam zauważać, że kurczę, jednak trochę za dużo tego olejku nałożyłam, to nakładałam go mniej, ale cały czas było coś nie tak i pewnego dnia sobie użyłam ten i myślę, kurczę, tak, o to właśnie mi chodziło, więc przestałam używać tamten na rzecz właśnie tego. I kolejny produkt, tutaj już przechodzimy do pielęgnacji twarzy i słuchajcie, nowy, świetny olejek do demakijażu z drogerii. Wiem, że bardzo lubicie, kiedy polecam Wam takie kosmetyki typowo drogeryjne, więc staram się od czasu do czasu wejść do Rossmanna i zajrzeć, co tam ciekawego mają nowego. Ten olejek co prawda zaciekawił mnie od samego początku, ale wiecie, nie kupowałam, no bo mam bardzo dużo kosmetyków, ale jak pewnego razu weszłam i zobaczyłam, że jest na promce, to myślałam, a Spróbujemy. No i właśnie spróbowałam, jest dokładnie olejek z Faceboom, rozpieszczający olejek do demakijażu. Pięknie zmywa makijaż, nie szczypie w oczy, nie ma mgły i po kontakcie z wodą od razu się spłukuje, więc ideał. Mamy pompkę, więc też nie trzeba odkręcać, nie trzeba nic robić, po prostu stoi Wam na, e, w łazience i psikacie i macie już olejek na rękach, więc to jest też bardzo fajny, e, fajne ułatwienie, bo oczywiście doceniamy każdy szczegół, więc yy, w tym momencie chyba bym powiedziała, że to jest mój ulubiony olejek do demakijażu z drogerii. Gdybym miała Wam jeszcze jeden polecić, to bole-, poleciłabym Wam olejek z Lirene, z tej takiej serii Eco coś tam. Co prawda on jest mniejszy i jest dużo mniej wydajny, chociaż w sumie ten też zużyłam chyba dwa miesiące? Albo nawet nie, bo w tym momencie mam go dosłownie tyle, więc to już jest na wykończeniu sama końcóweczka i naprawdę zdecydowanie mogę Wam go polecić, bo z przyjemnością go używałam, nie miałam czegoś takiego, że kurczę, dobra, muszę zużyć. Nie. Bardzo fajny olejek, zdecydowanie, jeżeli szukacie czegoś taniego i czegoś dostępnego w Rossmannie, polecam. I ostatni produkt do pielęgnacji twarzy to jest nowy filtr przeciwsłoneczny i zdecydowanie mogę Wam polecić ten filtr z Vichy Capital Soleil U V H Daily. Tu mamy S P F pięćdziesiąt, P A plus, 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 mamy ochronę U V A, U V B, czyli pełną. I to jest ta wersja bez pigmentu, dlatego że wersja z pigmentem jest dla mnie zdecydowanie zbyt pomarańczowa i zbyt ciemna. I to jest właśnie też filtr, który miałam ze sobą na wyjeździe. No i czterdzieści stopni, pełne słońce. Jak widać, moja buźka kompletnie nie jest tknięta słońcem. Dla niektórych może być to minus, dla niektórych plus. Staram się chronić skórę jak najbardziej mogę, więc zdał egzamin, sprawił się idealnie właśnie w takim typowo mocno letnim okresie i na wakacjach, więc jeżeli szukacie czegoś, co bardzo dobrze ochroni Waszą skórę, no i też nawet nie miałam ani przez chwilę spieczonego nosa, plus jeżeli chodzi już o konsystencję, to też jest bardzo przyjemna, bo jak możecie zobaczyć, ona jest bardzo płynna, jest bardzo lekka, bardzo ładnie się wtapia w skórę, kompletnie jak widzicie też nie bieli jej, ma taki delikatny troszeczkę zapach um, alkoholu, więc pewnie tutaj alkohol w składzie jest, natomiast ja nie zauważyłam, żeby on jakoś przysuszał mojej skóry, nie czułam też potrzeby, żeby jakoś dodatkowo jeszcze jej nawilżać, to jest oczywiście kwestia indywidualna, ale po prostu daję znać, że trochę, tak troszeczkę zajeżdża alkoholem, ale też świetnie sprawdza się pod makijażem, nie roluje się i jest naprawdę bardzo, bardzo leciutki. Nie ma też takiego wykończenia mocno rozświetlającego, mokrego, więc jeżeli macie cery tłuste, to też myślę, że Wam podejdzie bardzo przyjemny filtr. Nie jest to może najtańszy filtr, no bo jednak jest to marka Vichy, ale znowu też jeżeli zależy Wam na czymś takim pewnym, że wiecie, że to będzie bardzo dobra ochrona, szukacie kosmetyków z serii dermokosmetyków, no to zdecydowanie Polecam. No dobra, więc to jest wszystko z pielęgnacji. Jak widzicie, nie ma tego dużo, ale tak naprawdę używam większości kosmetyków, które używałam wcześniej. Stawiam na taką znowu troszeczkę bardziej rozbudowaną pielęgnację, ale szczególnie wieczorną, natomiast bazuję na produktach, o których już Wam mówiłam wcześniej. Wiem, że kiedyś chciałam Wam nagrać taki film, jak wygląda moja rutyna pielęgnacyjna przez cały tydzień i myślę jeszcze, czy jednak tego znowu nie zrobić, bo wróciłam troszeczkę mocniej tak w, do dbania o swoją twarz, że w każdy dzień robię coś innego wieczorem, bo na dzień, jeżeli chodzi o pielęgnację, to jest podstawowa, myję twarz, tonik, serum, filtr i krem oczywiście pod oczy, ale jeżeli chodzi o pielęgnację wieczorem, to to jest, wiecie, taki czas relaksu, więc wtedy robię codziennie, prawie codziennie coś innego, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to dajcie znać. W ostatnich ulubieńcach, bo sprawdzałam, co Wam polecałam, żeby nie powielać i też żeby zobaczyć, co tam wtedy było, to pokazywałam Wam tą bazę z Kiko. I jeżeli oglądacie przynajmniej kilka ostatnich moich filmów, to na pewno usłyszeliście, że to połączenie jest genialne. I tak, to połączenie jest jeszcze lepsze niż ten, ta baza sama, niż ten filtr sam. Dokładnie jest to, tak jak mówiłam, Kiko Hydra Pro Glow i to jest po prostu taki nawilżający krem rozświetlający z S P F-em dziesięć i Artless Glow Base z Heimish. To już jest po prostu klasyczny filtr, który ma takie em, rozświetlające wykończenie, takie perłowe troszeczkę, ale nie wygląda tanio, wygląda przepięknie. Połączenie tych dwóch produktów daje Wam efekt takiej mokrej, chciałabym powiedzieć, że tak lekko natłuszczonej skóry, ale ona nie jest tłusta. No, połączenie jest idealne. Zdecydowanie dla cer suchych, dla cer normalnych albo dla cer, które właśnie lubią takie, takie wykończenie mokrego glaze donut. Jak to powiedzieć po polsku? Takiego lukru na pączku. No to nie brzmi dobrze, glaze donut brzmi lepiej, ale mniej więcej taki efekt. I to jest coś, co ja bardzo lubię, jeżeli chodzi o makijaż. Niektóre filtry same w sobie dają mi też taki efekt, jak na przykład filtr z Solverx, ale jeżeli szukamy już takich konkretnych baz, to ten duet naprawdę sprawdza się idealnie. Wiele podkładów ratuje, które na przykład po całym dniu lubią się zebrać mi w bruzach nosowo-wargowych albo po prostu lubią się troszeczkę tak przesuszać na skórze, to ten duet no uwielbiam. Na pewno będę do niego wracać, ale ostatnio też testuję sobie tak, y, takie tylko krótkie wtrącenie. Ten produkt z Veoli, to jest Chaga Mood Booster i muszę Wam powiedzieć, że on daje podobne wykończenie co te dwa produkty. Tu mamy taki plus, że mamy tutaj jeszcze filtr S P F, bo tutaj jest jednak pięćdziesiątka. Wiecie, jak nałożycie sobie swój filtr, a potem jeszcze dołożycie, to zawsze jest to jeszcze jakiś tam dodatkowy plus. Tutaj filtrów żadnych nie ma, ale jeżeli chodzi o samo wykończenie, to jest naprawdę podobne, czyli takie mokre, lekko właśnie tłustawe, mocno nawilżające, mocno otulające skórę, ale o nim będzie więcej, w sumie już było.
bo testowałam go w filmie z Waszymi ulubieńcami i cały czas sobie go używam i naprawdę bardzo mi się podoba, ale też ten duet zdecydowanie zasługuje na kilka słów w tym filmie. To jeżeli jesteśmy przy twarzy, to załatwmy wszystkie produkty do twarzy, więc kolejny, kolejny krok po bazie będzie to podkład, w tym przypadku krem B B z Paese. Jest to dokładniej po prostu naturalny krem koloryzujący i jest to produkt, który opisuję, mówiąc, że jest to krem B B, którego kompletnie nie widać na skórze. Jeżeli nałożycie go gąbeczką, uzyskacie taki efekt mm, ujednolicenia kolorytu skóry. To krycie jest raczej mniejsze niż większe, ale wygląda na skórze po prostu skóra wygląda lepiej, ale Wy tego produktu nie widzicie. Bardzo ładnie się też utrzymuje. Jasne, że nie utrzymuje się jak długotrwały podkład dwanaście godzin, ale też kiedy on schodzi ze skóry, to schodzi w bardzo naturalny sposób, że nie widać go, że okej, tu go nie mam, a tu go mam, tylko robi to bardzo tak naturalnie. Jeżeli chcecie więcej o nim posłuchać, to ostatnio wrzuciłam film z przeglądem kilku, dokładniej pięciu, tak, pięciu kremów B B, które ostatnio pojawiły się na rynku. Mówię tam właśnie o Paese, o Veoli, o Pierre René, o kremie B B z Bourjois i jeszcze o jakimś, ale teraz komple-, aha, i o, oczywiście o tym kremie C C z Han, więc jeżeli chcecie zobaczyć porównanie, to tam Was zapraszam, ale z tych wszystkich ten krem skradł moje serce przez to właśnie, że nie widać go na skórze, a wygląda po prostu Wasza twarz lepiej. Wygląda taką bardziej ujednoliconą, bardziej rozbudzoną, delikatnie rozświetloną, no wygląda naprawdę przepięknie, więc cały czas go teraz używam, oprócz oczywiście dzisiaj, bo jeszcze testuję właśnie ostatnie rzeczy do tego filmu z Waszymi ulubieńcami, ale naprawdę przepiękny produkt. Pierwszy z takiej kolekcji do twarzy z Paese, który mi podszedł, bo jednak wszystkie wcześniejsze podkłady i inne takie produkty kompletnie nie, więc tutaj nie byłam jakoś super pozytywnie nastawiona do niego, ale ja go nałożyłam pierwszy raz, no to słuchajcie, miłość od pierwszego użycia, uwielbiam. W tamtym też filmie wspomniałam Wam o tym korektorze z Pierre René, który również bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Jest to dokładniej serum concealer, mam tutaj S P F dwadzieścia pięć, mam go w odcieniu najjaśniejszym zero jeden. Ten odcień jest troszeczkę bardziej chłodny niż ciepły, to od razu daję znać. Ma fajne opakowanie, fajny aplikator, bo jest taki większy i tu powiedziałabym, że to jest korektor o średnim kryciu, który daje Wam mokre wykończenie, który bardzo naturalnie wygląda pod oczami. No i bardzo ładnie się utrzymuje. Tyle. Mam go dzisiaj też pod oczami, więc możecie zobaczyć, jak to wygląda. Naprawdę jestem e, bardzo z niego zadowolona, bo nie miałam właśnie w swojej kolekcji korektora, który będzie właśnie miał troszeczkę lepsze krycie i który będzie wyglądał mokro, a nie sucho e, i będzie bardzo ładnie wyglądał przez cały dzień. To jest właśnie taki korektor, e, on troszeczkę jest podobny do tego A A Healthy Wear, ale jeżeli mieliście właśnie A A Healthy Wear i stwierdziłyście, na przykład stwierdziliście, że jest zbyt mało kryjący, to zobaczcie sobie ten, bo one mają podobne właśnie wykończenie, też takie mokre, ale jednak krycie tutaj jest zdecydowanie lepsze. I już ostatni produkt do twarzy, w ogóle jeszcze w żadnych ulubieńcach nie pojawiła się moja ostatnia kolekcja ślubna z Glam Shopem. Nie chcę Wam tutaj, no oczywiście cała kolekcja jest moją ulubioną, ale gdybym miała wybrać takie, takich kilka kosmetyków, które no używam dzień w dzień, no to właśnie to zrobiłam i chcę Wam pokazać. I jednym z takich e, moich ulubionych produktów, co oczywiście zaraz zobaczycie, jest ta paleta Roma. I słuchajcie, jeżeli jesteście jasne i zawsze macie problem z tym, żeby znaleźć bronzer, który nie będzie u Was wyglądał zbyt pomarańczowo, zbyt ciepło, zbyt ciemno, to jest to. Ja wiem, że może one kolorystycznie w opakowaniu nie wyglądają super zachęcająco, ale to jest właśnie ten bronzer, który mam dzisiaj na twarzy. Jak widzicie, on wygląda bardzo naturalnie, nie jest zbyt ciepły, nie jest zbyt pomarańczowy, wygląda po prostu dokładnie tak, jak ja zawsze chciałam, żeby bronzer wyglądał u mnie, więc bardzo się cieszę, że miałam okazję stworzyć właśnie tą paletę. Jeżeli chodzi o róż, również mam go na twarzy, on też nie jest aż tak intensywnie mm, neonowy na policzkach, on wygląda bardzo świeżo. On daje po prostu efekt, jak sama nazwa mówi, rusałki biegającej po polu, która się lekko zmęczyła. I rozświetlacz oczywiście również mam dzisiaj na policzkach, jest też przepiękny. No ogólnie używam tej palety za każdym razem i jak widać też już yy, widać zużycie. Jeżeli chodzi też o ten bronzer Natural, używam go często w załamaniu, tak jak na przykład dzisiaj, więc to jest mój must have. Muszę mieć zawsze przy sobie i na wszystkich wyjazdach też miałam, no i po prostu uwielbiam, więc chciałam Wam pokazać ten produkt. I przechodzimy już do brwi, bo wiecie co, w ostatnim filmie z tymi ulubieńcami pokazałam Wam ten żel do brwi z Claresy. Genialny. Ale jeżeli chcecie mieć inną opcję, to w międzyczasie wyszedł jeszcze ten żel z Han, czyli Lamination Brow Gel. Mam go dzisiaj na brwiach i on, słuchajcie, również przepięknie trzyma włoski. I on jest na bardzo podobnym poziomie. Wydaje mi się, że może Claresa jest, nie wiem, pięć procent jeszcze mocniejsza, ale jakoś tak w ostatnim czasie zdecydowanie częściej sięgam po ten um, żel właśnie z Han. On ma taki, um, taką szczoteczkę dosyć kującą i dosyć sztywną, ale tak jak mówię, używam go codziennie, już się po prostu przyzwyczaiłam, yy, ale znowu bardzo się cieszę, że te dwa produkty do brwi się pojawiły, bo ja zawsze miałam problem z tym, żeby znaleźć taki żel, który mi utrzyma. I ten żel z got to be mi trzymał, no ale wiecie, to zawsze trzeba wyłożyć produkt na rękę, zebrać i po prostu jest więcej roboty, a tak to po prostu biorę żel, hop, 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 z drugiej strony i gotowe. Wiem, że got to be ma żel do brwi już sam produkt, ale on nie jest dostępny w Polsce. Mam też te dwa, więc nie czuję też jakiejś potrzeby, żeby jakoś bardzo go szukać, chociaż byłam przecież teraz w Austrii, mogłam zajść do D M-u. No nieważne. Mam te dwa, uwielbiam, więc jeżeli zobaczycie go gdzieś na promce albo po prostu jesteście go ciekawi, to moim zdaniem warto. Brwi się trzymają cały dzień, znowu później, kiedy mm, robię tą pielęgnację wieczorem i zmywam olejkiem, to dalej ten żel jest na brwiach i muszę troszeczkę tutaj popracować, żeby go rozpuścić. Geniusz. Jeżeli chodzi o produkty do oczu, to słuchajcie, wróciłam do pigmentów. Nie wiem, co mi się stało, jakoś tak po prostu pewnego dnia sobie użyłam i pomyślałam, wow. I teraz tak, we wnętrzu kąciku, w sumie nie wiem, czy powinnam Wam to pokazywać, bo nie jest ten produkt już, tak mi się wydaje, dostępny, bo to jest Glam Shop pigment w odcieniu Blask, ale to jest taki właśnie idealny, jasny odcień, który bardzo ładnie zlewa się z moją karnacją, więc tutaj tylko dam, Wam daję znać i w sumie mam w związku z tym pytanie, ale to zaraz. Dlatego, że na przykład na powiekach to, co mi się błyszczy, to to jest pigment z Femme Fatale w odcieniu Idealna. Idealny odcień na powiekę ruchomą, ale nie do wewnętrznego kącika, przynajmniej przy mojej karnacji, dlatego że on jest odrobinkę za ciemny. Więc jeżeli macie jakieś pigmenty nie idące w chłodne tony, tylko albo w neutralne, albo w bardziej takie złote, ale jednak bardzo jasne, to ja bardzo chętnie przy, przygarnę jakieś polecajki, bo jakoś po prostu ostatnio te pigmenty tak zawładnęły mną i bardzo lubię ich używać na co dzień. Ja nawet nie nakładam Glam Glue. Po prostu biorę pędzelek i nie rozcieram, a wklepuję i to po prostu się tak trzyma i to wygląda fajnie i daje taki mega lekki, świeży efekt, więc jeżeli macie jakiś właśnie pigment taki jasny do wewnętrznego kącika, który będzie pięknie się mienił, to dajcie znać w komentarzach. Ale wracając już do tego pigmentu z Femme Fatale, piękny. Naprawdę on wygląda przepięknie i pięknie się mieni, fajnie się z nim pracuje, więc zdecydowanie też polecam te pigmenty z tej marki. I zostały mi już usta. To, co mam dzisiaj na ustach, to to jest znowu połączenie z mojej kolekcji ślubnej, czyli konturówka Diana, która zdecydowanie skradła Wasze serca. Diana versus Flora. Flora jest bardziej ciepła, jest troszeczkę jaśniejsza, jest troszeczkę bardziej taka żywa, gdzie Diana to już jest taki lekki nudziak z takimi małymi tonami brązu, ale nie jest to zdecydowanie brązowa konturówka, ale taka lekko, powiedziałabym, że lata dziewięćdziesiąte, ale troszeczkę bardziej nowoczesna, troszeczkę jaśniejsza i nie aż taka grunge'owa, więc świetnie wygląda na co dzień, co widać na załączonym obrazku. Więc tą konturówką mam obrysowane usta, a w środku jest pomadka również z mojej kolekcji, która nazywa się Luna. To jest w moim mniemaniu taki idealny odcień nude'u na co dzień, lekko e, takiego różanego, bo to jest zdecydowanie też w czym ja się czuję e, najlepiej. E, I to jest właśnie to połączenie, które też bardzo często mam na ustach. I też jak możecie zobaczyć, Jak zrobię buziaka, to tutaj y, dosłownie może odrobinka konturówka się odbija, więc to są też pomadki naprawdę bardzo trwałe. Jak pijecie, jecie coś nie jakoś super tłustego, jak na przykład burgera, to też one bardzo ładnie się utrzymują, więc y, to jest ten duet, który mam dzisiaj na ustach. Ale jeżeli mówimy o błyszczykach, to oczywiście uwielbiam y, moją Aurorę. To też jest błyszczyk właśnie z kolekcji, po prostu kocham. Ale też chcę Wam powiedzieć o tych błyszczykach z Eveline, z serii Varieta. Ja mam ten odcień zero jeden, tak mi się wydaje, tak, zero jeden Ice Mint. I to jest y, błyszczyk powiększający usta. Czy ja zauważyłam to powiększenie? Raczej nie, ale on daje taki efekt troszeczkę mm, taki szczypiący lekko, więc od razu daje znać, natomiast on przepięknie wygląda na ustach, szczególnie właśnie ten odcień, bo on jak widzicie jest taki lekko złotawy, ma piękne drobinki i wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie, więc jeżeli szukacie jakiegoś nowego błyszczyka i nie wiecie, gdzie tutaj szukać w Rossmannie, to ja bym się właśnie udała na szafę Eveline. Ale ostatnia rzecz i taki ogromny hit, słuchajcie, jak ja to znalazłam, przepadłam. Mowa oczywiście o tych y, balsamach z Bell. Ja już Wam o nich mówiłam y, na TikToku i też już kilka z Was y, już mi pisałyście, że już go kupiłyście i też jesteście zakochane, więc słuchajcie, wszystkie lecicie do Hebe, bo jest dostępne w Hebe i kupujecie tą maskę. To jest dokładnie Bell Jelly Glaze Mask. I ja sobie wzięłam w tym takim odcieniu różowym i wzięłam też w brązowym i to jest to samo praktycznie, co maska z Laneige. Jakie są przewagi produktu z Bell? Cena, of course, i aplikator. No bo słuchajcie, nie wsadzacie palcy, tylko po prostu palców, tylko po prostu macie aplikator i on daje na ustach identyko efekt. Przepięknie nawilża i uwielbiam ten produkt, dlatego że po prostu jestem na mieście, jestem na siłowni. Ja nie muszę myć specjalnie rąk, żeby nałożyć coś na usta. Biorę to, nakładam i mam już super odżywione usta. I on też przepięknie się utrzymuje na ustach i przepięknie je nawilża i odżywia. Nie wiem, czy go użyłabym na noc, bo on jednak takie delikatne ma zabarwienie, jak może, no takie, no minimalne. Więc raczej na noc y, zostaję przy tych swoich balsamach, natomiast już w ciągu dnia tylko i wyłącznie to. Uwielbiam, jeżeli nie macie jeszcze, to serio biegnijcie. Dosłownie. Biegnijcie. No i jak widzicie, to były wszystkie moje hity ostatnich tygodni, może i nawet miesięcy. Naprawdę te kosmetyki są rewelacyjne. Specjalnie robię tak rzadko takie filmy, żeby wybrać takie top of the top, żeby nie zalewać Wam toną nowości. Jeżeli szukacie coś z danej kategorii, którą tutaj pokazałam, to jak najbardziej każdy z tych produktów polecam, bo no ja jestem w nich zakochana i chciałam się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dawajcie znać też o tych pigmentach. Jeżeli macie coś, co możecie mi polecić, to bardzo chętnie przyjmę, przetestuję i dam Wam znać, czy również jestem z tego zadowolona. A teraz, żeby dokończyć, życzę Wam oczywiście udanego dnia. Widzimy się niedługo i do zobaczenia. Pa!